Siemka, witajcie w kolejnym odcinku z Mrocznej Wyspy na moim kanale. Dzisiaj powracamy sobie już w czwartej odsłonie tej serii. Witamy ponownie zwyciężczynię ostatniego odcinka, czyli Teresę Podróżnik. I mamy tutaj taką e, miłą, słodką niespodziankę, ponieważ oprócz niej zawitaliśmy dzisiaj jej męża, który właśnie teraz idzie na klocka. Nazywa się Teodor Podróżnik i w ostatnim odcinku zostali rozdzieleni, ponieważ ona dołączyła do programu. On jeszcze czekał w kolejeczce i dzięki temu, że ona przetrwała, to teraz mogą się ponownie spotkać i to, to nie jest słodkie. No ale niestety ta słodycz nie może trwać wiecznie, ponieważ no, tylko jeden może przetrwać, więc no chyba, że obydwoje im się zemrze i będą szczęśliwie sobie razem w niebie szczebiotać. Niestety happy endu chyba raczej w tym nie będzie. No ale taka słodka ciekawostka jest. Potrzebujemy mm, trzech dziewczynek i trzech chłopaków na parceli, żeby te nasze mordercze zadania wykonywali. W ostatnim odcinku zarzekałam się, że sprawdzę jakieś mody, coś tam ble ble ble, ale szczerze mi się nie chce. Jestem takim totalnym leniem obsranym, obrzyganym. Jeżeli ktoś ma naprawdę fajne mody, to dajcie znać w komentarzach. Obiecuję, że kiedyś ściągnę te mody i zrobię taki lepszy odcinek. Zamiast no, tej stacji, która tam poprawia wygląd albo pogarsza wygląd simów, no, będziemy robić grilla. Robimy podmiankę, zamiast operacji plastycznych będzie grill, czyli nic się nie zmienia, jedynie szósteczka się zmienia w naszym rankingu. Z czego pamiętam z odcinka Szczęśliwego Ziemniaka, jak ona robiła Igrzyska Śmierci, to zapodała całkiem fajną ciekawostkę. Ja tego wcześniej nie wiedziałam, że jeżeli jest teren zamknięty i w tym terenie zamkniętym spróbujemy urządzić grilla, to automatycznie wybuchnie pożar, ponieważ grill musi być na świeżym powietrzu. Oczywiście wierzę na słówko, nawet sama widziałam, wierzę szczęśliwemu ziemniakowi, aczkolwiek sama jeszcze nigdy tego nie sprawdziłam, więc to jest taka fajna okazja, aby to sprawdzić, ponieważ w sumie mamy dwie opcje pożarowe, ponieważ tutaj też mamy pożar, ale tutaj pożar może wyniknąć z tego powodu, że sim się zagapi, no i większość pożaru strawi krzesła, więc najprawdopodobniej pożar, jeżeli już się zacznie, no to będzie insta-kill dla danego sima. Tutaj myślę, że no, jeżeli to się na pewno zapali, to też to nie jest ciekawa opcja, aczkolwiek jak tutaj nie ma tych krzeseł, no to możliwe, że sim jednak wyjdzie jakoś obronną ręką z tego, bo wiecie, simowa logika, pożar i tak dalej, zjedz trochę z czegoś z lodówki, wyśpij się i wszystko będzie w porządku. Ponadto nic się nie zmienia. Ja naprawdę chciałabym kiedyś ujrzeć sima, którego wpierdzielają muchy, ale to nie poprzez inseminatora, ale ja chciałabym to zobaczyć na własne gałki oczne. No bo nigdy nie widziałam i no jest mi z tego powodu bardzo, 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 bardzo przykro. A tak poza tym to, no jak już wcześniej wspomniałam, Nie ma żadnych różnic, czyli jedyneczka na kostce to będzie elektryczny renifer, dwójeczka to będzie ten śmieciowy bankiet. No mam nadzieję, że w końcu mi ktoś umrze od tych much, ponieważ jest ich miliard, no sami widzicie. Trójeczka to maszyna potrzeb, yy, czwóreczka krowokwiat, piątka piekarnik, a szóstka będzie szybki grill. I jak zwykle losujemy naszym simom o godzinie dwunastej zadania, które mają do wykonania. A przywitajcie. Mamy tutaj Florencję dellarosa, pierwszą uczestniczkę, Cypriana Różyczkę, numero quattro to jest odwrócony dupą Nikodem Oplot, no i nasza szczęśliwa rodzinka pod piąteczką i pod szósteczką. Ja puszczam czas i czekamy do godziny dwunastej, aby ktoś wykonał jakieś zadanie. Widzę tutaj Dorotkę Otomankę, że ona nie próżnuje, wylazła z grobu. No fajnie byłoby, gdyby w końcu jakiś sim umarł z jakiegoś innego powodu niż krowokwiat. Po prostu czekam na to, wyczekuję tego. Dorotka się zasadziła na Tereskę, ale w sumie Dorotki już nie widzę. Dorotka najprawdopodobniej sobie popełzła w ogóle gdzie indziej. Chyba że ona się skończy myć. O, mamy tutaj jeszcze Janinka obraz, no proszę. Może Janinka obraz przestraszy Teresę? Nie, jakoś w ogóle te duchy się nie garną do tego, nie wiem, co jest nie tak z tymi duchami. Nie pozostaje mi nic innego niż biernie obserwować graczy i o godzinie dwudziestej wszystko się może zdarzyć. Ale ogólnie to są ludzie szczęśliwi, dopiero co wzięci ze skrzyni rodzin i tak dalej, więc myślę, że mogę ich wszystkich spróbować wysłać na tor przeszkód, aby akurat mogli się przygotować przed godziną dwunastą. I akurat wszyscy chcą. No prawie. Tereska, dlaczego ty jednak nie chcesz? Teresko, zapraszamy cię. Pokaż innym, jak się tutaj musztruje. Ty wiesz więcej. Jesteś tutaj gospodarzem. Gospodynią! O, idzie. Wszyscy w ogóle idą, nikt nie narzeka. Chociaż w sumie nie wszyscy poszli. Ale dlaczego, proszę pana, pan nie poszedł? Dołącz do swojej żony, w końcu się razem widzicie. On też w ogóle co innego robi. Halo, no. Proszę mi tutaj moje rozkazy wykonywać. No, halo, gościu. Kogoś duch przestraszył, czy mi się zdawało? Słyszałam takie eee. Nie, coś mi się musiało wydawać w takim układzie. Jakiś sim musiał wydać taki dziwny dźwięk z tego toru przeszkód. Okej, dobra. Przyspieszamy do godziny dwunastej, nie ma czasu. Trzeba być bezwzględnym. No, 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 no. Dobra, zaczynamy od najstarszego. Niestety, Florencja, ty <laughs> jesteś najstarsza. Bardzo mi przykro. Kosteczka w ruch.
Czwórka. Uuuu. Aha. Aha! A krowokwiat macie w dupie, bo cały czas Janinka. A, już myślałam, że będziemy mieć pierwszego trupa tak od razu, tak na wstępie. A tu Lipton. Ja dobra, ale mam to w pamięci, że ona powinna dostać krowokwiata. Ona się nie wywinie, nie ma bata. Dobrze, to teraz Eliza. No, Eliza też ma krowokwiata, no i co ja mam teraz z nimi zrobić? To może ty będziesz jakiś bardziej oryginalny, Cyprianie. O, ty masz sześć i akurat dzięki tobie wypróbujemy ten patent z grillem, więc chodź tu, mordo. Oczywiście usunęłam tutaj drzwi, żeby w razie pożaru on nie mógł z tego uciec, ani nikt, żeby nie mógł do niego przyjść. Czy to prawda? Tak, prawda, okej, tylko czy on się teraz zjara? Ciekawe, dobra, obserwujmy to. No, czy za duże jest pomieszczenie i to nic nie da? A, <laughs> chciał ugasić pożar <laughs> swoimi sikami. Strażak sam, strażak sam. O, chyba się zjara, o kurde. O kurdełę. O kurdełę. O kurdełę. Jestem w szoku. Jeszcze lepszy insta-kill od tego, od krowokwiatu. Uuu. Alleluja! Dzięki temu w końcu mamy jakiegoś sima, który zmarł od czegoś innego niż krowokwiat. Jestem dumna. Dziękuję, szczęśliwy ziemniaczku, za tego protipa. Głodny? No masz lodóweczkę, mordeczko, no. Wiem, że miałeś ochotę na grilla, no ale co ja ci poradzę. Dobra, musimy poczekać, aż ten pożar ustąpi. Jeszcze, no halo, co? Ej, dlaczego się pali nagrobek? Ja nie chcę, nie. Nie. Jeszcze mi się nagrobek spali, tak się da? Halo, Simsy. Dobra, nie da się, okej, jestem szczęśliwa z tego powodu. No to witamy kolejnego nieszczęśnika w takim układzie. To było szybkie i tym bardziej, że jeszcze Eliza razem z tą drugą czekają też na, na werdykt a propos krowokwiata. Mm, dobra, to teraz w takim układzie Nikodem musi coś wykonać. O, Nikodem sobie je, zrobił jedzonko bardzo mądrze. O nie, i on też ma tego grilla, no to będzie prędkie. A skąd to się wzięło? Myślałam, że wszystko usunęłam. Jak ostatnio narzekałam, że to się wszystko wlecze, to teraz proszę bardzo, już czwarty sim ma praktycznie wyrok śmierci, bo tamte mają tego krowokwiata, które jest trochę upośledzone. No ciekawe, czy jemu też się uda to spalić. To na pewno jest mniej przyjemne od operacji plastycznych. No i chyba też go to strawi. Trzymaj się, mordo, może ci się uda. Bo póki co to się nieźle trzyma, ucieka od tego. Yy, lol? Chyba mu się uda? Chociaż nie. A jakbyś spróbował gasić ten ogień?
Strażak sam, strażak sam. No udało mu się, wykaraskał się. No niby to jest takie trochę oszukane, no ale dobra, bo to już <laughs> będzie zbyt prędkie naprawdę. Trochę mnie to powoli przeraża. Dobra, mam nadzieję, że zadbasz jakoś o siebie. Dobra, mam nadzieję, że ktoś wylosuje coś innego, bo to taka trochę monotonia. Narzekałam, że krowokwiat ich za szybko zabija, stworzyłam coś nowego, to teraz mamy albo morderczy grill, albo morderczy krowokwiat. I o, jaka fajna zabawa. Co ty taki głodny jesteś, akurat jesz, śmierdzące, no trudno, no. Takie jest życie na wyspie. Trzy. A trzy to była maszyna potrzeb, to też będzie ciekawe, kurde. Dawno nie było tej maszyny potrzeb, jesteś turbo głodny, chodź tu. Przestań. Ty masz jakiś problem, teleportuj się tutaj w takim układzie, o co mu chodzi? Czemu on jest taki głupi? Użyj tego, nie wkurzaj mnie. O nie, i zrobiło ci to dobrze. Eee, a jak tam nasza protagonistka? Widzę, że tutaj się świetnie bawisz, jakieś historie opowiadasz, że o, jak to było, pokonałam tyle simów. Dwójeczka. Mm, dwójeczka. A w ogóle już zaraz wybije kolejna godzina dwunasta. Ja dopiero ogarniam ostatnią osobę, super. Aha, tylko ty teraz pewnie tutaj nie możesz przejść, nie możesz się teleportować, bo jest za dużo tych śmieci. Dobra, no to w takim układzie muszę coś takiego porobić, ponieważ no nie ma szans. Nie rozumiem, dlaczego oni nie chcą o tych much zdychać. Mam nadzieję, że teraz ci się uda. I zjedz sobie cztery galaretki. Pierdzielaj. Ale no nic się nie dzieje. Serio, te muchy to jakiś fake, naprawdę. Nie kumać, nie rozumieć. Dobra, udało ci się, pewnie zgrubniesz, bidulo. Ile śmierci widziała. <laughs> Biedna. Ej, ale w końcu nie spojrzałam, czy gruba będziesz. No, będziesz. Chciałam to rozstrzygnąć w sposób taki, która będzie mieć gorszą higienę, ale w sumie jedna ma <laughs> praktycznie super higienę, no bo jest na zielono cały czas ta higiena, a druga dopiero co się myła i teraz ona w ogóle chce jeść, podać kanapki z szynką, no są w ogóle zaradne dziewczyny. Więc myślę, że w ogóle dwunasta mi już przeleciała, ludzie. Więc chciałam powiedzieć, że no dobra, w takim układzie to się przelosuje. Im się upiekło, no bo i tak krowokwiat chce jeść, duchy nie będą nęcić tego krowokwiata, więc możemy zacząć wszystko od nowa. Oszukała przeznaczenie, ale też ma ten bankiet. No ja nie rozumiem, no tak strasznie chciałabym zobaczyć Sima zdychającego od much. No jeszcze się spierdziała, no. No też to to wszystko sra, bo ona wie o tym, że muchy jej nie zjedzą.
Okej, jedz te galaretki, please. No i nie ma. No i nie ma. No i wszystko w porządku z nią. Nawet nie zgrubła świnia jedna. A ty, Alisko? Trójeczka. Maszyna potrzeb. No jest coś tak delikatnie na zielono. Hmm, ciekawe. Ojoj. Ojoj, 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 ojoj. Ale wykaraskasz się z tego, widziałam gorsze tragedie, wszystkie potrzeby na czerwono, a Simowie i tak dawali radę, tym bardziej, że o pierwszy twój odruch to jedzenie, o dziwo jedzenie, a nie jak przy większości, że oni chcą sikać albo się myć, więc no, spoko. Okej, teraz z tym Nikodem. Masz szóstkę, znowu! <laughs> Chyba naprawdę kostka ma na ciebie plan, bo już po raz drugi się tutaj spotykamy. I po raz drugi musisz upiec na, na ruszcie hot dogi i w sumie nie widzisz żadnego podstępu, nie? Ym, tylko nie wiem, czy tym razem ci pomagać, czy nie, bo w sumie nie wiedziałam, że to jest aż takie insta. Bo ten ogień i tak się rozprzestrzenia i leci ku niemu. No ale w takim układzie to każdy sim się obroni. Więc to też nie ma sensu, po co robić tego grilla, żeby potem używać. Yy, no niestety przykro mi, <laughs> nie zdążyłam nawet powiedzieć mojej wypowiedzi, bo cię śmierć za szybko spotkała. No ale kurde, no trup się ściele gęsto. To trzeba przyznać. Ech, no i zostały trzy dziewczynki aż. I dalej nasza ostatnia protagonistka jest w grze. Teraz przychodzi czas na Teodora Podróżnika i mamy piąteczkę, czyli zwykłe gotowanko. Myślę, że to nie jest aż takie inwazyjne jak grill. Jest obiad, gotowe danie. Chyba żeby cię duch przestraszył albo coś. O, Halszka idzie. O kurde, byłaby na to szansa. O kurde, Halszka. Nie, Halszka macie w dupie. Narzekaj, narzekaj, narzekaj. No nie. No to jest takie właśnie średniawe. Bo to trzeba naprawdę mega farta, żeby tak sim się czymś zajął i zapomniał o tym. Bez skreślania mu tego, nie? Co to jest? Trójeczka. To jest trójeczka, mordeczko, czyli że też masz maszynę podrzep. Kurde, no dawaj, użyj te. Halo? Co ci przeszkadza niby? Dobra, będę teleportować ich, nie chcę mi się z tym męczyć, nie wiem, o co im chodzi. Oj, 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 i jej też to źle robi. No, bardzo mi przykro z tego powodu. No i trochę... Trochę gorzej wypadłaś niż Eliza. Który to się z czego śmieje? A, ten się śmieje z własnej desperacji, bo ja zapomniałam, że tu jest zamknięty. Chodź tu, mordo, teleportuj się tutaj. A właściwie, który może niech przebiegnie tor przeszkód? Czemu oni nie mogą niby przechodzić tędy? Co im się stało? Tak nagle. Możliwe, że ta cała parcela się po prostu zbagowała. Ona chyba nie będzie chciała ćwiczyć i ewentualnie... O, Dellarosa też będzie chciała ćwiczyć. To chodź tu, mordo.
No też nie może tędy przejść, nie wiem. Nie wnikam, nieważne. O, ona chyba idzie mdleć. Ojejku, jeszcze przy grobie Matiego. Robisz pokłony dla mistrza, którego pokonałaś ostatnio. To jest miłe z twojego powodu. Coś w ogóle planujesz zrobić oprócz zeszczenia się w gacie? Może byś tak coś zjadła? Nie, no dobra, no. No zjedz coś, no. Zeszczałam się w gacie. Jestem od kroku od śmierci, bo mam pusty żołądek, ale będę dalej płakać. No nie, no, no nie wiem, no o, w ogóle dwunasta wybiła, elo. Jaka w ogóle kolejka już do tego krowokwiata. Mati wyszedł. Mati, mordeczko, dzień dobry. Mm, dobra. To Dellarosa co robi? Dellarosa też ma ten insta kill. Kurde, chyba to jest trochę... Y, ja nie wiem, co zrobić. Bo to jest aż za bardzo pochłaniające tych wszystkich simów. Nie, nie sądziłam, że to będzie aż takie złe. Może po prostu im drzwi dorobię, żeby mogli się ewakuować z tego pierdzielnika. Ym, poczekaj, to on jeszcze jest tutaj z tobą. Dobra, to ty uciekaj stąd, teleportuj się tutaj w razie co, żeby ciebie też nie korciło, żeby iść do źródła ognia. A w końcu gdzie są te drzwi? Halo? Okej. To masz okazję się ewakuować, masz drzwi. A ten co w ogóle, oni wszyscy widzą ten pożar z perspektywy piwnicy? O chopie. Weź mi tutaj się w ogóle teleportuj mi to gdzieś, nie wiedziała ja. Halo, a ty masz jakieś takie poważniejsze problemy na głowie, typu na przykład głód? Dobra, chyba dodanie drzwi to niewiele co daje. Spróbuj się może uchronić od tego, gaś ten ogień. Bądź strażakiem. Ale to chyba niewiele co da, to się za bardzo rozprzestrzenia. O nie! Albert! Kretynie! O nie, Mati, kretynie! Ale chyba przeżyje to w każdym razie. Ona chyba sobie zrobiła po prostu jakąś taką kratkę, przez którą ogień nie przejdzie, ponieważ tutaj się obszczała. I no, wiadomo, ogień z wodą się nie lubią. Ona jest mądra. No rzeczywiście, przeżyła to, lol. <laughs> Z drzwiami czy bez drzwi i tak straszna lipa, nie polecam. To Elidzia, co dla ciebie? Czwóreczka, krowokwiat, ale jesteś... Wiesz co, jesteś brudna. Jestem ciekawa, czy jak do tego krowokwiatka dotrzesz, to przypadkiem czy się nie spocisz pod pachami. Ale o co chodzi? Coś wam się... A, bo ona chodzi po tych schodach. A teraz? Weź ciastko. Niby po to ciastko idzie. Jesteś na pomarańczowo, masz higienę. Widzę, że tutaj Teresa już wie, co się kroi. I ci podstawiała nogę przyjacielską, że nie, jednak nie przejdziesz przeze mnie, bo cię czeka śmierć.
No masz tą higienę, kurde, pomarańczową, więc... Sól, sól, pieprz, pieprz, ale byłoby w sumie przykro, gdybyś miała zginąć, no bo jesteś o krok od zasmrodzenia się. Ej, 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 ty nie odwracaj kota ogonem, nie uciekaj do lodówki. Aha, czyli to jednak było zbagowane. No kurde, masz higienę straszną, powiem ci. To byłoby przykre, gdyby miało cię zmieść. <gasps> Halszka ci uratowała, o lol. No to w takim układzie masz szansę coś zjeść. I idzie coś zjeść. A nie, co to jest? Aha. <laughs> Ciekawość wygrała nad głodem. No rozumiem. To znaczy nie rozumiem, ale no okej. Podróżnik, Teodor. Masz trójeczkę, czyli ostatnią możliwą szansę z maszyny potrzeb. Oj, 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 oj. I wszystko na czerwono praktycznie. No ciekawe, jak się z tego wykaraskasz. I ona też jest umierająca. O, Lunepu. O Jezu, jeszcze ci szósteczkę wylosowało. Szkoda, Tereska. Szkoda, a to w ogóle Eliska dalej siedzi, zapomniałam o niej. Za dużo tu się rzeczy dzieje ostatnio. Halo, halo, halo. A on w ogóle se zemdlał, tutaj można, można, no. Po prostu chyba nie chce patrzeć na śmierć swojej żony. To logiczne się zdaje. Ale masz drzwi, masz cokolwiek. W ogóle ty chcesz mdleć. O, zemdlała, ciekawe. Okej, zemdlała, ciekawe, czy ją y, omdlenie od śmierci uratuje, czy się zapali. Nie, chyba automatycznie się zapali. A masz taką wolę przetrwania, ugasisz ten pożar? O. Coś idzie. No? No niestety. <laughs> Ale walczyła dzielnie. Myślę, że jakoś się wykaraska z tego, pomimo tego, że ma takie obsrane potrzeby. To jest trochę smutne. Ale tak jakby ogień jej nie chciał pokonać. Myślę, że da radę. Chyba. Może i nie. W ogóle to powinna umrzeć z braku po... A, w ogóle, no. Albo powinna... No nie! Łupku! O nie, uwaga. Z... A nie, dobra, wykaraskała się z tego. Ej, dobra, to się broń w takim układzie. Już chciałam powiedzieć, że zmarła na pełny pęcherz, bo takie wszystkie potrzeby były na czerwono i ten pęcherz jej tak rósł. A tu jednak, ej, mordo, masz przetrwać. O nie, ej, co to za bug? No smutne. Ej, gaś swoją żonę, skoro tu przylazłeś. Boże, jakie to jest straszne. Eee. No cóż, no. Zwyciężczyni ostatniego odcinka powiedziała wszystkim papa. Ten próbuje podbudować swoje jedzenie, to jest miłe. No, zgniłe, miłe, zgniłe, ale najważniejsze jest to, że zapycha żołądek. Dobra, Dellarosa, gdybyś lepiej nie myła, bo jak wylosujesz krowokwiat, co to będzie? Byś może lepiej zjadła coś? No nie. I ona ma tego, tą szóstkę, więc też tego grilla, ale może spróbuję wylosować jeszcze raz w drodze wyjątku. Czwórka, czyli krowokwiat. <laughs> <laughs> Rozwaliło mnie to, chciałam jej jakieś zadanie lepsze zrobić. <laughs> Wyszło na to samo, no dobra, weź ciasko, nie będę się dwa razy z kostką kłócić. No, czyli ten odcinek będzie chyba legendarnie szybki, co mnie zmusza chyba jednak rzeczywiście do zapoznania się z modami, bo no w takim układzie to się wszystko dzieje zbyt szybko. Ale jak na początku odcinka uznałam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ ty jako mąż swojej żony, tak, mąż swojej żony, to sobie jest logiczne, mąż swojej żony, która ostatni odcinek przetrwała, teraz ty przetrwałeś i ty jesteś nowym <laughs> zwycięzcą. Pomimo tego, że jesteś w wyjątkowo katastrofalnym stanie. Nigdy wcześniej wygranego sima chyba nie zostawiałam aż z takimi podłymi potrzebami. Na szczęście trochę sobie głód podreperował jakimiś spleśniałymi płatkami, a ja mu oczywiście dorabiam barwy wojenne. Chodź tu, mordeczko. Boże, ten czerwony klejnot <laughs> nad jego głową. Już odruchowo chciałam kliknąć na klejnot. Okej. O, nawet się cieszy z tego powodu. W ogóle właśnie ostatnim razem chyba nie było ani razu maszyny potrzeb, a teraz sobie uświadomiłam, że ani razu nie było elektrycznego reniferka. W każdym razie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnych. Żegnamy się z panem Teodorem. Simsiki z wami. Pa!